Szanowni Państwo, na pamiątkę pierwszych demokratycznych wyborów samorządowych, które miały miejsce dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, obchodzimy dziś Dzień Samorządu Terytorialnego. O ustanowieniu tego święta zadecydował dwudziestego dziewiątego czerwca dwutysięcznego roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w specjalnej uchwale na dziesięciolecie odrodzenia polskiego samorządu terytorialnego. Dzisiaj, gdy za nami trzydzieści lat odrodzonej samorządności, możemy śmiało powiedzieć, że przeszliśmy trudną szkołę demokracji i dojrzałości obywatelskiej.
W tym szczególnym dniu kierujemy słowa do wszystkich tych, którzy współtworzyli i współtworzą samorząd zarówno naszego miasta, jak i samorządy innych szczebli. Stanowimy jedną wielką samorządową rodzinę, w której jest potrzeba odpowiedzialności, mądrości i siły podczas podejmowania ważnych decyzji dotyczących społeczności lokalnej. Gratulujemy i dziękujemy za wspólną troskę na rzecz budowania samorządności lokalnej, jak i przynależności do naszej małej ojczyzny. Dziękujemy za pracę, ciekawe pomysły, dziękujemy za śmiałe i trafne decyzje. Z okazji Dnia Samorządowca życzymy Państwu wiele zdrowia, wszelkiej pomyślności, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Niech towarzyszy Państwu niesłabnąca siła w podejmowaniu ważnych zadań. Życzymy kreatywności. A największym podziękowaniem za Państwa trudną i odpowiedzialną pracę niech będzie zadowolenie tych, wobec których pełnicie swoją służbę, mieszkańców.
Dziękujemy naszym poprzednikom, burmistrzom i radnym, byłym i obecnym pracownikom samorządowym za aktywne uczestnictwo i determinację w procesie odbudowy lokalnego samorządu. W roku jubileuszu trzydziestolecia odrodzonej samorządności życzymy Państwu, drodzy Rawianie, stabilizacji i godnego życia w atmosferze bezpieczeństwa i spokoju.